Siemaneczko, widzowie, dzisiaj gram w taką grę jak Sumo Simulator. I muszę walczyć z tym szkieletem. Dobra. Bambiczek. O nie, mam... Jezu, żartuję sobie, wiadomo. Haha. Ale bambik. Dobra. Yo. O, dostaję 7. Potrzebuję 1200. Spróbuję. Widzowie. Sprawdzam, czy są jakieś eventy. Nie, nie ma. To szkoda. <coughs> 15. O, nerdy. Nie rekomenduję. Oho. Spróbuję tutaj powalczyć dalej. Wydawało mi się, że klikanie coś daje, ale... Uuu, kody. Dajcie mi chwilę. O właśnie, przecież mogę wpisać w internecie. Okej. Widzowie, Sumo Simulator, kody. Aha, w ogóle nie ma kodów. To ciekawie patrzyłem. Uuu. Chcę tylko coś sprawdzić. Czy to będzie dawało więcej? Czy nie? <coughs> Nie. Aha, czyli nawet nie wiem, po co to robić.
O. Dobra, to samo. Otwieramy pecika. Please, to jakiś rzadki. No i... Okej, kot. Lubię koty, więc super. Co mi da? 32. A wcześniej dostałem 13. No to dużo. Dużo więcej. 19 więcej. O, widzowie, możemy nareszcie to walić. Dobra. Będziemy mogli rozwalić tego bobasa. O, już możemy. No to fajnie. <coughs> Dobra. Kto wygra? Baby Sumo czy ja? No ciekawe kto. Jakiś mały bobas, kurde. Czy jakiś ziomal, co gra w Robloxa. I wygląda tak w prawdziwym życiu. Jak... Nie powiem, jak ta ryba wygląda. Razy 3 workout? A ile to było? Może, nie wiem. Nie chcę mi się liczyć. Aha, już pewnie tu byliśmy i przyszliśmy po prostu sobie. Dobra. Może to był kiedyś taki horror? Nie, to nie jest horror, tylko widziałem takiego ziomka w Area 51. Widzowie, trochę to potrwa. W tym czasie możecie zostawić suba i lajka. Nie musicie. Ale moglibyście. Tam potrzebuję 4000. No tego porobię. To będzie ten gruby śmieć. <coughs> Wiem, że zawsze to oszukuję, jeśli nie pokazuję wam, że to jest prawidłowy, tylko będziecie mieli nawet problemy. Jeśli on nie jest... To jest nerd? Dobra, taki niedobry jest. Taki średni. Dobra. A można gold pety. No to dobra. Więc nie chciałem powiedzieć. Pewnie będzie jakiś nowy. No Shiba. Nie, nie chce mi się. Nie próbujcie mnie skamować. Gra. Gro, daj mi coś lepszego. Nie, ta gra jest jakaś porąbana. I teraz, kurde, czegoś nie dasz. Oni chcą Golden Shiba. Coś innego i Shiba. Kot. To za dwa, za jeden. Shiba. Nawet mi się nie chce o tym mówić. Tyle samo workout. Super po prostu. Co? Aha, to jest ten chłop, co cały czas ćwiczył. Ręce. Dobra, dajcie mi trochę więcej. O! O, let's go with... Nie wiem, jak to z prawdziwego zrobili życia. Gdzie oni to zrobili w ogóle? Na kiblu, czy na czym? Bo nie wiem, jakieś te dźwięki. Nie wyglądają mi na to, żeby ktoś ćwiczył. Tylko żeby było na kiblu. Nie wiem, może się mylę. Spróbuję w tym odcinku w ogóle pokonać tego sosowego bossa. Dobra, naćwicz się, kurde! No już chcemy pójść, widzowie już czekają. Pewnie już zaskipowali tą część. Nawet tego nie słyszeli, co powiedziałem.
Ech. O, za chwilę będziemy. Ale ziom został kopnięty. Ja tylko ćwiczę siłę. Jest. O, co jest? Patrzcie, widzowie. Drzewko jest mocniejsze niż ten kamień. O. Nie wiem, co dostałem. Ile dostałem? Właśnie, widzowie, tak przyjdę do was do... Nie no, wiadomo, sobie żartuję. Tak bym zrobił w Robloxie, tak jakbyście do mnie podeszli bez suba. A właśnie, czemu ja nic nie mówię? Czekajcie, czy ja nie mogę przypadkiem... No tak, mogę tą babkę pokonać. Dobra, baje jajo, babko. Adios. <coughs> Dobra, żeby nam teraz wypadło coś dobrego. Czemu tego tam nie przeczytałem? Nie, rybę mogę zostawić jeszcze. Mi się tych kurde szyb nie chce. I oni będą mi dawali szyby cały czas, bo usuwa mnie. Zawiat. Let's go! Epicki! Aha, tak jest dobre. Widzowie, zbieramy na coś dobrego.
Please, dropnij to. To kurde, dropnij tego goldfisha, albo ten ramen, albo tego rekina chociaż. Nie, nie dropnie. Kot. Nawet się nie patrzy na ekran. No i teraz będą mi dawali to. Fish. Goldfish. Fish, kurde, goldfish. <coughs> Patrzcie, jakbyśmy mieli... Teraz byśmy dropnęli ramen. Nie fisza. Nie, no bo nie chcę tej świnki. Bo to ja bym ją założoną, widzowie. Please. Nawet się nie patrzę. No widziałam. <sighs> Dobra, widzowie, to jest niefartowy film. A jestem ślepy, jak widać. Uuu, ale dużo dostajemy, widzowie. Robi wrażenie na Bambika. Ciekawe, co robi ten Rex. Pewnie tak się nazywa. Wnerwiają mnie tak. Klikam, to jest jakieś... Kurde, to jest jakieś okropne. <coughs> Oła. Nie mówię tak głośno, nie wiem czemu. Może dlatego, bo jestem chora. Nie wiem. Wiem, że to jest... O, teraz będzie trochę ciszej. Ciszej? Dobra, niech tak będzie. Jak będziecie słyszeli w ogóle... Jak w ogóle nie będziecie słyszeli tego audio w tle, to sorry. A jak jest takie same, no to okej. O, 300.
103 setek. Tak, to chciałem powiedzieć, widzowie. Powiedzieć. Może zobaczyć raz na tego. <coughs> Widzowie, trochę nam to zajmie. Nie wiem, czy to nawet zrobimy. Myślę, że wy już nawet nie chcecie się na mnie patrzeć farmić. Więc jak, nie wiem, spodobał mi się film. Pewnie nie. No to po prostu zrobię następny film, żeby pokonać tego Master Sumo. Więc mój kolega dzwoni, więc zrobimy następny odcinek, więc do następnego filmu i zostawcie sobie lajka.